Dobra, lecimy z materiałem ponoć ostatnim, przynajmniej w tej chwili jest ostatni na kanale. Dlaczego nazwałem graczy soulslike bardzo brzydko? Trzy ważne tematy. Zobaczymy, co to za tematy i dlaczego tak, a nie inaczej. Po co, dlaczego wołacz o, zobaczymy. Ja już, ja już jestem ciekaw, ja muszę to zobaczyć i się muszę wypowiedzieć, bo maję, maję nie zasnę, jak nie wypowiem się. <laughs> Zobaczmy.
Witam Was bardzo serdecznie. Jak widzicie już pewnie po mojej minie i po outficie, dzisiaj trzy tematy po
Kosz, koszula dzisiaj zapięta, więc coś się musiało wydarzyć. Coś się musiało wydarzyć, jak jest koszula zapięta. Yy, wieje z grozą.
temacie filmu. Raczej możecie się spodziewać, jaki będzie pierwszy, czyli kwestia idiotyzmu. Drugi temat będzie się tyczył Soulsów. Trzeci temat, bardzo poważny, będzie się tyczył pana Mateusza Kiszaka. Ale nie przeciągając, temat pierwszy jest dla mnie mega istotny, więc chciałbym od niego zacząć i wytłumaczyć, dlaczego nazwałem graczy soulsowych idiotami, albo dlaczego ich zachowanie w grach nazwałem idiotycznym w grze Souls. I słuchajcie, macie rację. Nie powinno się nikomu zaglądać do wyra, nie powinno się interesować jego życiem i tak samo ja nie powinienem ingerować w to, jak wygracie, po co wygracie, w jaki sposób wygracie,
No na razie same mądre słowa, także o. Widać, że jak się zapnie koszulę, to od razu człowiek inaczej się wypowiada, nie? Ale nie, serio, no na razie jest yy, tak, jak być powinno. Bo to jest prawda, no kto jak w to gra, w to gra, dlaczego, po co, komu. To jest jego sprawa. I nikt nie powinien w to ingerować i ci mówić, jak masz żyć.
ile spędzacie przy tym czasu. Może mogę sobie tak to pomyśleć, ale nie powinienem tego powiedzieć oficjalnie. Więc oficjalnie teraz chciałbym wszystkich graczy Soulsowych przeprosić za to, że nazwałem wasze zachowanie w tej grze idiotycznym, bądź nazwałem was idiotami. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Ale żeby móc delikatnie usprawiedliwić swoją myśl, mimo że tu nie ma usprawiedliwienia, ale mimo wszystko, żeby móc usprawiedliwić, dlaczego w ogóle mm, tak powiedziałem, to już wam, już wam wytłumaczę. Słuchajcie.
Obserwując graczy soulsowych, w ogóle różnych graczy, bo część z was zarzuca mi, że ja w ogóle nie znam się na grach. Mateusz Kiszak też w jednym filmie stwierdził, że jestem gościem dat gamerem, który w ogóle pojęcie o grach ma od PlayStation cztery. To jest całkowita nieprawda.
Ale wyrażając swoje wszystkie poprzednie materiały, można powiedzieć, tak to po prostu zabrzmiało, że, że ci się nie chce grać za bardzo, że większość rzeczy, kiedy wymagają, żebyś sam się zaangażował, no to tobie to przeszkadza, że musisz sam fabułę odkryć, że musisz sam się po prostu w tej grze oddać, że tak powiem. No to to akurat jest to określenie tego dat gamera, że, że tak to brzmi, no. O, tak się to przyjęło od jakiegoś czasu. Jeśli taki niedzielny gracz casualowy, który by chciał po prostu sobie siąść do gry, spędzić miło czas, odmurzyć się i nic poza tym. Ważne, że jest fajna fabuła, fajna grafika, fajna muzyka i jest zajebiście, nie? Małe wyzwanie, ale nie jakieś super wymagające. Przejść grę, skończyć, odłożyć w kąt. To jest takie określenie właśnie dat gamera, a po ich wypowiedzi tak po prostu to brzmiało, jakbyś tego typu graczem był, nie? Więc dlatego tak cię sklasyfikowano.
Powiem wam w mega prywacie, że mm, ja urodziłem się, kiedy się urodziłem, to komputer już był w domu. Z tego względu, że mój ojciec jest inżynier informatyk i on potrzebował tego narzędzia do, w domu, żeby po prostu móc się uczyć. I ja byłem wychowywany z komputerem. Ja praktycznie ściągałem wszystkich znajomych z osiedla, gdzie graliśmy w produkcji jeszcze na dosie, na M S DOSie, gdzie oni tylko mogli pomarzyć o tym, żeby było. Więc ja gry kocham, ja gry znam od zawsze. Wiecie, ja jestem trzydziestoparoletnim gościem, e, który zamiast
Czyli wiemy, że jest już w podobnym wieku, trzydziestoparoletni gość, tak, tak się określił. No to jesteśmy na podobnym poziomie wiekowym. Okej. Chociaż jedna rzecz się po tych wszystkich filmach ostatecznie yy, yy, określiła i udowodniła. Także spoko. Jedna rzecz jest już yy, ogarnięta. Ale to, że miałeś komputer od zawsze w domu i że coś tam grałeś, nie zmienia faktu, że mogłeś stać się tak zwanym datgamerem, który jest niewymagającym graczem, który chce się po prostu tylko dobrze przy grach bawić i mu wystarczają też aspekty, o których wcześniej powiedziałem.
Bo to, to, to że ktoś jest dad gamer, to nie jest obraza. Można by, no wiadomo, że ktoś się obrazi, ktoś się nie obrazi, ale to jest określenie typu gracza. I są tacy ludzie, mogą być wielkimi graczami od dziecka, ale z wiekiem na przykład im się już nie chce angażować, chcą se siąść przed telewizorem, czy tam przed konsolą, włączyć grę, albo do komputera siąść i grać sobie tak, o, odmurzyć się. Ma być fajna grafa, fajna fabuła, która cię poprowadzi, która cię, wiesz, odmurzczy i tyle. To nie jest obraźliwe, ale no nie jest to też pochwa- pochwalne, że tak powiem, bo jednak ten typ graczy niestety mocno wpływa na rynek gier, które przez to są coraz gorsze. I tyle.
weekend uganiać się za panikami, woli sobie przysiąść i pograć w gierkę. Taki po prostu jestem. Czy ja mam pojęcie o tych grach w kwestii technicznej, matematycznej, tak rozwinięte jak ma chociażby mm, pan Kiszak? Nie, nie będę miał, bo to nie jest moja praca. To jest tylko i wyłącznie moja pasja. Ale wracając do, do meritum.
To tym bardziej właśnie niepotrzebny był wbity ten kijek w te mrowisko. Jak teraz sam też tutaj przyznaję, że nie ma pojęcia na temat tych mechanik wszystkich, schematów i tak dalej. I tutaj próbowanie robić jakichś analiz, których wcale nie było, i porównywanie tych gier. Zamiast faktycznie mówić o pozytywnych stronach Wiedźmina i skupić się na tym, co by było na pewno dużo lepiej przyjęte, zaczął na siłę swoje racje tak w taki dziwny sposób wrzucać na YouTube'a. To było wiadome, że fani Souls-like'ów zareagują w ten, a nie inny sposób. I to było do przewidzenia. I to nawet głupi chyba przecież przewidzi takie coś, nie? YouTube tak działa. To jest dość toksyczne medium od wielu lat. I tutaj jak coś powiesz, to co się nie zgadza z kimś innym, to zawsze będzie odzew większy niż jakbyś powiedział coś pozytywnego, nie? Ale jakbyś zrobił dobre materiały, na przykład dlaczego lubisz Wiedźmina, opowiadał o tych, o Wiedźminie, o, o misjach, o rozgrywce, o swoich wrażeniach, które ci doświad- doświadczałeś podczas rozgrywki, o muzyce, o tym wszystkim. Kurde, myślę, że dużo ludzi by to na pewno oglądało i na pewno by stwierdzili, kurwa, a w sumie to bym sobie pograł w Wiedźmina, nie? I tak by to zadziałało, nie? A wsadzenie kija w mrowisko i przyczepienie się do graczy, którzy grają w Souls-like'i, do ich rozgrywki i próbowanie porównywać Wiedźmina do, do tego, no to to jest... Było oczywiste, jak się to potoczy, no tyle.
Obserwując różne środowiska graczy, zauważyłem, że środowisko graczy soulsowych jest bardzo napięte. Nie chciałbym użyć tutaj słowa toksyczne, bo nie, bo to byłoby znowu niewłaściwe słowo, ale chciałbym powiedzieć, że jest bardzo napięte. O co mi chodzi? Obserwując graczy soulsowych, jesteś w stanie zauważyć, że roz, rozrywka płynąca, rozgrywka płynąca z tej rozrywki, to już tak mogę, często wygląda z drugiej strony dla osoby niezazna- niezaznajomionej z tematem, jak w ogóle coś strasznego, jak w ogóle jakaś totalna męczarnia. Gracze soulsowi,
No to ja, ja na przykład tak, no nie chcę teraz, teraz obrazić, ale dla mnie tak właśnie, na przykład dla osoby, która nie gra w Lola, to może być tak środowisko lolowe tak dla mnie wyglądać, nie? Że ja, ja go nie rozumiem, ale żebym musiał obrażać od razu i się czepiać, po co? Jak ja, jak się na czymś nie znam, to się nie wypowiadam najlepiej yy, i wypowiadam się o czymś innym, na czym się na przykład znam, nie? Na temat Lola się nie wypowiadam, mi się ta gra nie podoba, nie lubię jej, nie trafia do mnie ten content, nie lubię rzutu izometrycznego w grach, jak już mówiłem wcześniej. I nie gram w to, zostawiam to tym, którzy to lubią. Ja sobie siadam do tych gier, które ja lubię. I jak je znam dobrze, to mogę się wtedy wypowiadać na temat ich mechanik, świata, i grafiki, i muzyki, i walki, animacji, wszystkiego, nie? Ale ja się, ale nie będę się wypowiadał na temat gry, której nie znam. A tutaj właśnie to było ten problem, że on się wypowiadał na temat Soulsów, których nawet nie przeszedł.
grając w tę produkcję, nie, oni się nie uśmiechają, nie, nie, nie wyją z radości. Tam jest wieczne przeklinanie, kurwowanie, e, pełen ekspresji element i, i, i wiecie, jak nie jesteś w temacie, to ty sobie myślisz, Boże, kurwa, no debil, no debil, no gościu w ogóle, gościu nie podoba mu się to, a on to robi.
Emocje, no.
Mało tego, on tego nie robi przez godzinę, dwie.
Bo się denerwuje, jak coś nie wychodzi, ale potem ma zajebistą satysfakcję, jak mu się uda, nie? I myślę, że to jest najważniejsza, to jest ten taki element tego typu gier, że ludzie się tam często męczą, ale jak im się uda, to to jest ten moment, ten, ten, ten kulminacja tej pozytywnej energii. <laughs> Dlatego się mówi często na graczy souls-like'owych, że to są yy, ci dopaminowe ćpuny, nie? I oni to uznają przecież normalnie za, za komplement. Bo tu, to, bo tu chodzi o te emocje, które towarzyszą w, ty, w tych grach. I o tego twojego skilla. Tak samo jak masz graczy kontra C S-owych, nie? Jak oni, ja czasem patrzysz, jak oni grają, nie ogarniasz, jak on to ogarnia, nie? Ciul, za, zastrzelił kogoś, a ty nawet nie zdążyłbyś nacisnąć na myszkę, nie?
Takie uniwersum, no. I nie ma się co na ten temat wypowiadać w negatywny sposób, jak się tego nie rozumie. Jak się w tym nie, nie siedzi i, i tego nie robi też, nie? Tak, ja bym teraz, kurde, nie wiem, gadał o, nie wiem, o, o pracy, kurwa, na wielkim o, ogrodzie czy coś. Jak ja na przykład w ogóle w ogrodzie nie robię, nie? To się nie wypowiem, no. I nie porównuję schabowego do lodów, no. Prosta sprawa.
Tylko on to robi przez pięć siedem. I w momencie, kiedy mm, oglądasz na przykład, tak jak ostatnio e, zacząłem śledzić na przykład kanał Tamae, to e, pana Tamae, przepraszam, no to pan Tamae na przykład przechodząc Sekiro, on teraz ma challenge no hit, bardzo chętnie polecam każdemu obejrzeć, bo świetnie w ogóle, mm, świetnie się to ogląda. Ale mimo wszystko on potrafi przez siedem godzin łupać tego no-hita, bossa za bossem i z godziny na godzinę widać coraz większą jego frustrację. Po prostu to widać. I teraz wiedząc o tym, że pan Tamae jest osobą, która na tym zarabia pieniądze, że to jest jego praca, bo to jest jego praca, no to ja jestem w stanie sobie wytłumaczyć, no dobra, no to jest jego praca, lubi ten, ten rodzaj pracy, czuje się w tym komfortowo, zarabia na tym pieniądze, no to nie wtrącam się. Ale w momencie, kiedy dla mnie, w moim myśleniu, kiedy ktoś robi coś takiego jak Tamae tylko po to, żeby to zrobić,
No ale są ludzie, którzy po prostu rzucają sobie wyzwania, bo lubią pokonywać swoje słabości. Nie wiem w ogóle, czy wiecie, ale jest dużo osób, o tym nawet jakiś tam film oglądałem, że yy, gry typu soulslike są zajebiste na leczenie depresji. Że porównywane są walki z bossami do walki z własnymi demonami i tacy gracze, którzy właśnie tego typu rywalizację sobie prowadzą, yy, rzucają sobie takie wyzwania, potem w życiu prywatnym są dużo bardziej psychicznie silniejsi, nie? Mimo że z drugiej strony, jak to na to patrzysz, to się wydaje takie niemożliwe, że jak może gra, w której się umiera ciągle i się wkurwiasz, yy, dawać ci pozytywne cechy pod względem jakiejś tam depresji, nie? To się, jak się na to tak patrzy, to to się wydaje, że niemożliwe. A jednak, no. Kiedyś w ogóle widziałem program właśnie, że ileś tam minut grania w gry, które są w jakimś sensie rozwijają cię, podnosi ci tam I Q nawet, nie? Taki program, nie pamiętam, jak się naz- nawet nazywał. Ale jeśli nie grasz w typowe odmóżdżacze, tylko gry, właśnie jakieś strategie, gdzie musisz podejmować różne decyzje i tak dalej, że ta, gracze ogólnie mają, dużo łatwiej podejmują różne decyzje, dużo łatwiej sobie radzą z różnymi przeciwnościami losu i tak dalej, nie?
I tyle, no kurde, no co ja mam więcej powiedzieć? Oglądajmy.
No to sobie myślę, no, no nie, no kurwa, to jest w ogóle nie mój świat. Żeby cały dzień, że wiecie, nie zarabiasz na tym, nic z tego nie masz, nie masz się komu pochwalić, robisz to tylko dla siebie, męczysz się, wkurwiasz się, klniesz,
No ale kiedyś w innych czasach, jak yy, nie było internetu, też ludzie grali w gry, inne rzeczy robili, rywalizowali sobie. Nie musieli się tym chwalić. Żyłeś sobie gdzieś na wsi, coś tam podniosłeś stówę na klatę i się z tego cieszyłeś, zrobiłeś to sam dla siebie i masz satysfakcję i nie musiałeś, pół, nie musiało pół świata o tym wiedzieć. To są minusy współczesnych czasów, czasów, że musimy wszystkim się chwalić wszędzie.
robisz to tylko dla siebie przez pięć, sześć, siedem godzin, tylko po to, żeby sobie to zrobić, to w moim myśleniu to uznałem, że no to ja bym wolał wyjść z psem na spacer, bo jest piękna pogoda. Biorę Ciri i wychodzę z nią na spacer. Wolałbym wyjść do ludzi, pogadać sobie, no wiecie, coś w tym stylu, nie? Tak by rozbieżność charakteru.
To jest właśnie to, że każdy ma inne potrzeby. Ty wolisz iść z psem na spacer czy do ludzi wyjść, a ktoś woli yy, pokonać tego bossa w końcu, nie? Jeden się zaćpa pod bramą, zachleje, a drugi w tym czasie, nie wiem, wynajdzie jakiś nowy pierwiastek. No ludzie są różni i tyle.
Ale tak jak mówię, to jest tylko w mojej głowie wytłumaczenie i ja mogę sobie tak myśleć, ale nie miałem prawa tego powiedzieć. Więc z całego serca jeszcze raz mega przeprosiny. Chodź. No chodź.
Nie, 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 nie.
Chodź, chodź. Jeden z drugim. Ty, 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 ty i ty. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. No, no chodźcie. To lepiej jest.
Co to się dzieje?
No chodź. Chodź. No chodź, chodź, chodź. No chodź, chodź. No, no. Lepiej, nie? No wiem, że lepiej. Ale żeby nie było, drugi temat. Drugi. Żeby nie było, muszę cię trochę pocieszyć, bo trzeci temat będzie drastyczny. E, no, uznałem, że w ramach przeprosin wyznaczę sobie, może nie karę, ale jakby, jakby nagrodę dla was, a może nie wiem jak to nazwać, dobra, już nie będę kurwa przeciągał.
Czuję się skringe'owany.
Uznałem, że dam szansę Soulsom jeszcze raz. Może nie, nie będę graczem Soulsowym i nie, nie, nie myślcie sobie, że ja będę jakimś kurwa drugie gniazdo nostalgii, czy nie, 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 ja tu nikomu nie będę lizał dupy ani nic w tym stylu, spokojnie. Ja uznałem, że dam szansę Soulsom, zresztą mm, Już za chwilę, już lada moment, bo już nawet dzisiaj. <laughs> I postanowiłem, że przejdę, postaram się przejść, o może inaczej, postaram się przejść wszystkie Soulsy, wszystkie Soulsy, jakie są na rynku. Jeszcze raz. U, a, uwaga, wszystkie Soulsy, które są dostępne na P C, ponieważ nie mam już żadnej konsoli, nie będę na pewno kurwa kupował żadnej konsoli póki co, e, więc wszystkie Soulsy, jakie są dostępne na P C, postaram się je przejść i zrobię sobie challenge jako osoba nie będę, nie będąca soulsiarzem, jeżeli tak to można powiedzieć.
Ambitny plan.
Postaram się e, opowiadać o każdych doświadczeniach z każdym Soulsem i postaram się wybrać według mnie najlepszego Souls, Souls-like'a, Souls-lite'a e, jako osoby, która najbardziej docenia gry fabularne. Myślę, że to jest spoko challenge. E, I mało tego, będę te wszystkie Soulsy ogrywał na live'ach, które będą na tym kanale. Więc jeżeli będziecie mieli ochotę wpaść, pośmiać się ze mnie z moich doświadczeń, no to, to zapraszam. Oczywiście te live'y nie będą em, na przykład codziennie o godzinie takiej i takiej, z tego względu, że ja jestem osobą pracującą, ciężko pracującą i nie mogę sobie pozwolić na to, żeby, wiecie, żeby no, zamienić y, s-, życie na stream. Zresztą nawet nie chciałbym, bo ja kocham swoją pracę. Ale na pewno mogę obiecać, że będą codziennie, no bo będzie mi się raczej spieszyło, żeby te Soulsy przejść jak najszybciej. I pierwszym Soulsem, od którego zacznę, to będzie du-du-du-dum, Souls, w którym pokładam największe nadzieje i wydaje mi się, że będzie jako pierwszy i specjalnie go daję jako pierwszy, bo chcę mieć na samym końcu
Czyli pewnie Sekiro, nie? Tak prze... Tak zakładam, bo wcześniej mówił, że Sekiro pod... podawał chyba na początek największe nadzieje, nie? No to coś tak czuję, że, że to od tego zacznie. Chociaż ja nie wiem, myślę, że Dark Souls jeden powinien zacząć, no ale nie znam się, niech gra jak chce, nie? To jest jego sprawa. Ale spoko challenge, no. Ambitny plan. Ale ja równie dobrze mógłbym powiedzieć, że jak tak lubi tego Wiedźmina, to czemu nie ogra wszystkich Wiedźminów na live'ach, nie? Chyba że później tak postanowi. Myślę, że jak się coś lubi, to się to dużo lepiej pokazuje, niż jak się czegoś nie lubi i się coś robi w jakimś sensie na siłę. Bo jak się będzie męczył, to ludzie to będą widzieć, nie? A, jeszcze, a teraz jak podkręcił całą sytuację i w, ten, w tego kija w ten mrowisko wsadził, to ludzie będą cieszyć się z jego porażek. Będą czekać, aż się będzie wykładał w tych grach <laughs> i tak dalej.
Tak coś czuję. Sam se ten dołek wykopał trochę, nie?
Najdalsze po nim wrażenia, ale wydaje mi się na ten moment, że on będzie najlepszym Soulsem, przynajmniej dla mnie, i ja będę w stanie to wytłumaczyć, i to będzie Sekiro.
O, no i tak jak myślałem.
Czyli od dzisiaj zaczynam grać w Sekiro. To jest Souls. Że, bo tam ktoś czasami pierdoli w komentarzach,
Przyznam, akurat Sekiro nie mam. Mam wszystkie Dark Soulsy. Mam właśnie yy, tego. Nie, no nie wiem w sumie ile ich mam. Trochę tych gier mam. Ale Sekiro chyba nie mam. I nie grałem <laughs> z oczywistych przyczyn, bo nie mam. Tak coś, tak coś ten. Ale ciekawie, no.
że to nie jest Souls-like. A co to jest? To jest Souls-like. To jest gra typu Souls-like. Gra fabularna z elementami R P G, która jest Souls-like'iem. Nie jest Soulsborne'em, ale jest Souls-like'iem. Ma elementy Souls-like'a, więc jest Souls-like'iem. W ogóle chcę po prostu zacząć Sekiro. Wydaje mi się, że Elden Ring będzie na samym końcu, bo ja po prostu zdałem sobie sprawę z tego, że ja się z Eldenem jakoś kurwa nie lubię. Nie wiem, macie, tak wiecie, macie na pewno w swoim towarzystwie jakąś taką osobę, która, no której kurwa nie lubicie, no. Widzicie ją i was nosi, nosi was, kurwa, strzela was, nie? I ja mam tak z Eldenem. Nie wiem, coś jest, coś jest nie tak z tą produkcją. Ja szczerze wolę wejść do Dark Soulsów jeden remaster. Dużo lepiej się tam czuję na starcie. Mówię, dwójki, trójki nie dotykałem nigdy, jestem ciekaw. E, ale z Eldenem jest kurwa coś nie tak. Coś mnie tam nie leży. Jak ja mam wejść, biegać po tej mapie na tym koniu i szukać tych bossów, którzy mnie denerwują i te ich przeciągnięte ataki. E, ale no, słowo się rzekło, więc e, tak jak powiedziałem, wszystkie. Ostatni temat. Panie Mateuszu. Panie Mateuszu. Panie Mateuszu, pana też bym chciał. Chciałbym, panie Mateuszu, powiedzieć, e, szczerze tak, szczerze, z wielkim szacunkiem, no bo to też się jakby należy. Panie Mateuszu, chciałbym pana poprosić, żeby pocałował mnie pan w dupę. <laughs> Ach, powiem ci tak, Mati, kurwa, musiałem. Musiałem, bo już, bo już nie wytrzymam. Stary, to ty się tak ciśniesz. Kurwa, zrobię tak jak ty nawet. Nawet jak ty. Zobacz.
Co się tak ciśniesz, stary? Słuchaj, jakieś dwa, trzy, dwa, trzy lata temu, nie wiem kiedy to było, jakby czas zapierdala, ale przy premierze Starfielda rugałeś tą grę od dechy do dechy, rugałeś ją i wcale ci się nie dziwię, znaczy ja bym jej jakoś nie zrugał, była przeciętna, ale nie była super kiepska, jest po prostu przeciętna. Jeżeli miałbym wobec niej jakieś
Bardziej na nie niż na tak bym powiedział, jeśli chodzi o Starfielda. Przeciętna, poniżej przeciętna bym powiedział.
ogromne oczekiwania, no to faktycznie bym był mega zawiedziony, ale ja na przykład nie miałem, więc dla mnie po prostu ja ją tam przeszedłem i faktycznie miałem takie odczucie, e, mech, poczekam na mody i tyle. Jednakże ty ją rugałeś i nie wiem, czy pamiętasz, że spowodowałeś w pewnym momencie taką awanturkę, że chyba bodajże, mm, poprawcie mnie, jeżeli mówię nieprawdę, ale wydaje mi się, że dobrze to pamiętam, że jakiś P R-owiec z Bethesdy napisał na Twitterku, czy gdzieś tam napisał, że zdanie tego typa się nie liczy, bo y, on i tak już za dwa lata go nie będzie, że on się kończy. Pamiętasz to? Na pewno to pamiętasz, bo ty często to nawet wspominasz na swoich streamach. Powiedz mi, panie Kiszak, po coś pierdolisz? Po coś? Po coś robisz z siebie buraka? Po coś pod moim materiałem gadasz takie głupoty, że ja też się za chwilę kończę. Zobacz, jak to, zobacz jaki ty jesteś. Sam się kurwa śmiałeś z tego P R-owca, a sam teraz robisz. Pod ostatnim moim materiałem, który komentowałeś, na samym końcu powiedziałeś, że jest ci szkoda, jest ci przykro tego typa, bla bla bla, tam wiadomo, odcinki możemy sobie ciąć, ale nie gadaj ludziom na streamie takich farmazenów, farmazonów, że ja się kończę. Ja się, do, ja się nawet jeszcze nie rozpędziłem, a ja się już mam kończyć. Porównujesz mnie z jakimś typem, który cię tam, nie wiem, nas wyzywał, na obrażał w filmiku i później pokazujesz jakiś kanał, który ma tam po dwieście oglądnięć i tak dalej. Stary. Ja, ja, ja wiesz, ja mam czterysta subskrypcji już w tym momencie, robię film o e, Death Stranding, jakieś, jakieś e, opowiadanie piętnaście minut i to już robi tysiąc, a ty już mówisz, że ja się skończę, bo co? Nie, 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 nie zagrywaj tego w taki sposób, nie warto. Ja uwielbiam się z tobą pstryk-, pstrykać, rozumiesz? Uwielbiam się z tobą klepać po tyłku. Ale nie w taki sposób. To musi być dżentelmeńskie pstrykanie się w tyłku. My się na nic nie mamy umawiać, oczywiście. To ma być kurwa męska jazda. Ale to ma być fair. Więc jak ma być fair, to nie zachowuj się jak taka pizda z, z, jako P R-owiec Bethesdy, gdzie będziesz pierdolił to samo co on. Bo w tym momencie pokazałeś, że jesteś frajer. A frajerem chcesz, chyba nie chcesz być, tak? Więc Możemy sobie, mówię, po tyłeczku, chodź. No chodź, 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 chodź Mati.
Nie.
Mati, chodź. No chodź, chodź, zdejmij spodnie, chodź.
Nie, ja, ja mówiłem, jak oni nie będą razem, to ja nie wierzę w miłość. <laughs> To, się, to idzie w złym, w złym kierunku zdecydowanie.
Tym miłym akcentem żegnam was. Widzimy się na live'ach i widzimy się przy następnych filmach, w których już będę opowiadał o przeżyciach Sekiro. Czy nadaje się do bycia soul, soulsiarzem? Znaczy soulsiarzem nie, ja nigdy nie będę soulsiarzem.
Solsiarzem.
Czy nadaje się do gry w Soulsa, czy nie? Czy, czy Souls jest najlepszym Souls-like'iem według mnie, czy nie?
Chyba, czy Sekiro jest najlepszym Souls-like'iem? Chyba to miało być powiedziane. Czy Souls jest najlepszym Souls-like'iem? Chyba, że nie, dobra, nie wiem. Trochę dziwnie sformułował to zdanie. Okej.
Czy może jednak Ghost of Tsushima jest lepsza? Na
Ale Ghost of Tsushima nie jest Souls-like'iem, nie? Dobra, mniejsza z tym. Nie grałem w Souls of... No. Kończmy to, bo dziwne rzeczy się tu wydarzyły na tym, na tym materiale i ja już się też boję, co to będzie. Ale fajnie. Ciekawa, ciekawe zakończenie tego wszystkiego. I, i, i tyle, nie? Kończymy. Jak się komuś podobało, zostawcie łapeczki w górę, komentarze. Czekam na wasze komentarze. Też jestem ciekaw, czy w sumie może się odniesie pan Oskar do materiałów. Kto wie, może tak, może nie. Ja kończę na dzisiaj. Na razie to było wszystko. Nowych materiałów nie ma. Lecę to wszystko zmontować i powrzucać. Także nara i coś tam do następnego, nie? <laughs> Widzimy się na streamkach.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze. <laughs> To nie było zbyt mądre. Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Tak długo jak mnie to nie dotyczy. To się chyba nigdy nie skończy.